Szpitalny oddział ratunkowy to miejsce, do którego w pierwszej kolejności trafiają wszyscy potrzebujący nagłej pomocy. Wieloletnie przyzwyczajenia sprawiają jednak, że tak zwane pogotowie wciąż traktowane jest również jako panaceum na każdą możliwą dolegliwość, aby w przypadku kolejek oczekujących nie pominąć tych, którzy rzeczywiście pomocy potrzebują natychmiast, nowy szpital wprowadził system triażowy usprawniający pracę SOR-u.
Triaż jest to segregacja medyczna polegająca na tym, że pacjenci z różnymi schorzeniami zgłaszający się tutaj do oddziału są dzieleni na grupy. Pacjent przychodząc do SOR-u dzwoni do drzwi, otwiera mu pielęgniarka, która jest uprawniona do wykonywania takiego triażu, zbiera wywiad medyczny i na podstawie tego wywiadu przydziela pacjentowi opaskę. Pacjenci otrzymują kolorowe opaski zakładane na przedramię. Wtedy wiemy, jaki będzie nasz w przybliżeniu czas oczekiwania. Jeżeli pacjent otrzymuje na przykład opaskę zieloną, czyli będzie oczekiwał około 2 godzin, nie znaczy to wcale, że on te 2 godziny spędzi pod drzwiami. Jeżeli pacjenci, którzy otrzymują kolory o pilniejszej potrzebie, są już załatwieni, wówczas przyjmujemy pacjentów, którzy są zakwalifikowani do pomocy odroczonej. Czyli to, że on może czekać do 2 godzin, wcale nie oznacza, że on te 2 godziny spędzi. Może być przyjęty na przykład już po 10 minutach. System ten pozwala na uporządkowanie pracy w przypadku, kiedy tych pacjentów jest bardzo dużo, bo jeżeli pacjentów nie jest zbyt dużo, no to są przyjmowani na bieżąco dwóch lekarzy obecnych w SOR-ze, jeden zabiegowy, drugi niezabiegowy, czyli jeden taki, który zajmuje się wszelkimi urazami, natomiast drugi różnymi innymi rzeczami typu bóle brzucha, bóle w klatce piersiowej, odczyny alergiczne itd.
Tak naprawdę nie chodzi więc o wyznaczenie konkretnego czasu oczekiwania, ale ustalenie kolejności przyjęcia, by pacjenci z pilniejszymi dolegliwościami rzeczywiście otrzymali pomoc w pierwszej kolejności.
Oczywiście segregacja medyczna służy temu, aby pacjenci, którzy powinni być jak najszybciej zobaczeni przez lekarza, wchodzili w pierwszej kolejności. Natomiast dolegliwości, które podlegają jakiejś obserwacji i mogą poczekać, no to będą przyjmowani w kolejności późniejszej. Aczkolwiek mówię, nie znaczy to wcale, że pacjent zakwalifikowany do koloru zielonego, czyli takiego, który oczekuje około 2 godzin, że on po tych 2 godzinach dopiero będzie przyjęty. Poza tym, nawet jeżeli pacjent dostaje taką opaskę, to oczywiście Personel oddziału ratunkowego jest zobowiązany do nadzorowania tych pacjentów, a więc co jakiś czas należy orientować się, czy stan pacjenta na przykład nie ulega pogorszeniu. Wtedy automatycznie jest zmiana koloru i pacjent zostaje natychmiast przyjęty.
Czy faktycznie pracuje Wam się sprawniej, lepiej? Czy tych napięć między pielęgniarkami, które odpowiadają właśnie w pierwszej kolejności za przyjęcie na SOR, a pacjentami jest mniej?
Jeśli chodzi o takie nieprzyjemne sytuacje typu, że ja byłem przed panem, rzeczywiście w tej chwili już nie mają miejsca. Każdy pacjent może sobie, że tak powiem, poczytać. Na poczekalni są tablice informacyjne, które mówią o tym, co dany kolor oznacza, jaki jest czas oczekiwania i z jakimi dolegliwościami pacjent kwalifikuje się właśnie do takiego, a nie innego koloru. Praca jest zdecydowanie sprawniejsza, idzie to dosyć sprawnie. W przypadku takiego natłoku tych chorych no jest wszystko uporządkowane, pacjenci rzeczywiście cierpliwie czekają na swoją kolejkę. Warto również pamiętać o tym, że segregacji medycznej nie podlegają pacjenci, którzy zgłaszają się do nas ze skierowaniem na oddział. Czy to jest oddział wewnętrzny, czy oddział neurologiczny, czy chirurgiczny. Ci pacjenci nie podlegają segregacji medycznej z racji tej, że tymi chorymi w pierwszej kolejności zajmuje się lekarz dyżurny danego oddziału. Więc oni po zgłoszeniu się na SOR oddają skierowanie i wtedy czekają na zejście lekarza dyżurnego.
Łzy wylewane z radości to niestety w szpitalach deficytowy widok. Na jego brak nie może jednak narzekać personel położnictwa świeckiej lecznicy, który co roku kilkuset dzieciom pomaga szczęśliwie przyjść na świat. I choć w ostatnich latach liczba porodów spada, to w nowym szpitalu nadal jest ich całkiem sporo.
Na przestrzeni ostatnich 5-7 lat, tak jak nasza ekipa tutaj przyszła od roku 2005, od połowy roku, obserwujemy powolny, powolny spadek ilości porodów. Rekordowym, bo liczącym 950 porodów był rok 2008, a potem ilość rodzących się dzieci spadała. To nie był gwałtowny spadek, natomiast nie można powiedzieć, że go nie ma. On jest wyraźnie zauważalny. I ten spadek daje się zauważyć we wszystkich szpitalach regionu. To nie jest tylko nasz, u nas obserwowany kryzys porodowy, to jest ogólnokrajowa tendencja. Zresztą demografowie w swoich prognozach do roku 2015 przewidują jeszcze, jeszcze gorszy wynik.
Warto jednak zauważyć, że do szpitala w Świeciu oprócz pań z naszego powiatu, z miasta Świecia i z powiatu, często trafiają również kobiety, które wybierają ten szpital bardzo świadomie, idąc tu albo za dobrą opinią, albo za lekarzem prowadzącym. Jak duży odsetek, czy może jak wiele pań, to te panie, które decydują się rodzić w Świeciu, a są spoza naszego rejonu?
Tak, średnio około 10 do 15% porodów pań rodzących w każdym miesiącu to są panie, które zdecydowały się wybrać nasz szpital, nie będąc mieszkankami powiatu świeckiego. Cóż, no, dla nas jest to wyraz pewnie ich uznania dla naszej pracy, wyraz może zadowolenia z atmosferą, którą udaje nam się stworzyć, ponieważ postanowiliśmy przybliżać poród jak najbliżej kobiety, aby była to jak najbardziej intymne doświadczenie w jej życiu. Staramy się go jak najmniej instrumentalizować, do minimum staramy się ograniczać, do niezbędnego minimum staramy się ograniczać ingerencję elektroniczną w poród. No i jeżeli tylko to jest możliwe, poród jest prowadzony tylko i wyłącznie przez nasze wspaniałe panie położne. Lekarz praktycznie widzi pacjentkę 1-2 razy w trakcie jej porodu. I myślę, że to również jest zgodne z pewnymi tendencjami, trendami, które przychodzą do nas z reguły z zachodu, ale tam szpitale prowadzone przez położne, wyłącznie przez położne, tylko i wyłącznie zatrudniającym lekarza na etacie konsultanta, zdobywają coraz większą rację bytu. Myślę, że to jest dobry kierunek do tego, aby przekonywać do siebie panie, które chciałyby odbyć poród w naszej placówce.
Trendem można również spokojnie nazwać coraz częściej pojawiające się życzenie przyszłych mam, które chciałyby, aby na życzenie przeprowadzić u nich cesarskie cięcie.
Poruszył pan bardzo czułą strunę dla każdego położnika, ponieważ problem cięcia na życzenie jest zjawiskiem, jest problemem, który coraz częściej będzie nas dotykał. Na razie zgodnie z zaleceniami konsultanta krajowego nie ma takiej możliwości, aby cięcie wykonywać na życzenie rodzącej, aczkolwiek niestety ubolewać należy, ale pewnie w którymś momencie z takim zjawiskiem również się spotkamy. Cięcia, tak jak każda ingerencja, każda bardzo, bardzo brutalna ingerencja w zdrowie pacjenta, w tym przypadku w zdrowie kobiety rodzącej, nie jest tak miłe, lekkie, łatwe i przyjemne, jak opisują to wszystkie periodyki, nazwijmy to kobiece.
Nikt nie pisze o możliwych powikłaniach, o powikłaniach, które się spotyka, nikt nie pisze o bólu, o upośledzeniu funkcji życiowych, tylko pisze się o tej pięknej, parominutowej, drobnej rzeczy swojej operacji, która pozwala urodzić i cieszyć się dzieckiem niemal natychmiast, na dodatek jeszcze w wybranym przez rodziców czasie. Nie. Cięcia wykonujemy tylko wtedy, kiedy sytuacja położnicza lub sytuacja zdrowotna kobiety nakazuje nam wykonać taką operację.
W 2012 roku 702, w roku ubiegłym około 600. Tyle porodów odnotowano w nowym szpitalu w Świeciu. O wyborze placówki często decydują też takie rzeczy jak możliwość porodów rodzinnych, gaz rozweselający czy wanna do porodów w wodzie.
Staramy się być niejako na bieżąco pewnych trendów i mód, aczkolwiek z naciskiem na słowo moda. Wszystkie trzy sale, trzy nasze boksy porodowe, właściwie salki, pokoiki porodowe są przystosowane do odbywania porodów rodzinnych. Mamy nawet od niedawna uruchomioną połogową salę, pokój hotelowy, w którym cała rodzina może przez kilka dni niezbędnych dla oceny stanu zdrowia mamy i dziecka przebywać razem. Mężowie dość często korzystają z tej opcji, wybierają tą naszą salę. Natomiast co do innych mód, zwłaszcza do porodów w wodzie, ograniczę się tylko do takiego stwierdzenia, że nawet foka wychodzi na ląd, żeby urodzić swoje młode, więc tu akurat jestem bardzo ortodoksyjny i nie uważam, żeby wychodzenie naprzeciw wszystkim modom było zawsze wszystkim na dobre i na zdrowie.
Jak często tatusiowie decydują się na, no chyba nie dla wszystkich też, jak się później okazuje, łatwe towarzystwo?
Z naszej oceny około 30-40% porodów odbywa się w towarzystwie innej, towarzyszącej osoby, w towarzystwie drugiej osoby. Nie zawsze jest to mąż, często jest to mama, czasem jest to starsza siostra, która już poród ma za sobą. I cóż, no podzielić takie obecności można na dwie duże grupy. Na ci, którzy pomagają i na tych, którzy nie pomagają. Z reguły no liczniejsza <laughs> jest ta grupa, która nie pomaga. Jest to tylko stojący kibic, który nie bardzo potrafi sobie znaleźć miejsce, nie bardzo umie pomóc no niewątpliwie cierpiącej rodzącej w szczytnym celu, ale mimo wszystko cierpiącej. Natomiast rzeczywiście czasami zdarzają się pary, które aż przyjemnie popatrzeć, jak pracują, jak współpracują ze sobą, ale dodam, że są to zwykle pary, które rodzą ze sobą już po raz drugi, trzeci, a zazwyczaj są to również pary absolwenci szkół rodzenia. Dodam, że taką szkołę rodzenia prowadzimy u nas, ale z sobie tylko znanych powodów większość pacjentek nie wybiera opcji skorzystania z bezpłatnych zajęć w naszej szkole, co nie zmienia faktu, że stale nasze drzwi są otwarte i każdą z ciężarnych, a raczej parę będącą w ciąży, bo to zawsze trzeba myśleć o parze. To nie jest tylko tak, że to kobieta rodzi, a mężczyzna nie, więc każdą parę ciężarną zapraszamy na zajęcia szkoły rodzenia.
Na zajęcia, na których nie nauczymy się rodzić, ale chyba na pewno nauczymy się radzić sobie troszeczkę z bólem i z takim napięciem przedporodowym, który towarzyszy szczególnie tym paniom, które poród mają po raz pierwszy przed sobą.
Tak, zawsze wszystkim powtarzam, że nadmiar wiedzy ani nie ciąży, ani nie boli. Można ją wykorzystać lub nie. Natomiast akurat w tym przypadku wiedza o pewnych czynnościach, o pewnych procesach, które w organizmie rodzącej zachodzą, poród nie jest zjawiskiem statycznym, to jest bardzo dynamicznie przebiegający etap w życiu i dziecka, i matki, a zatem umiejętność odczytywania sygnałów, które daje organizm, odpowiedniej reakcji na te sygnały, pozwala w sposób optymalny przeżyć to piękne zjawisko.